Karta graficzna Gigabyte GeForce GTX 660. W zestawie znajduje się dokumentacja, oprogramowanie oraz kabel zasilający. Karta posiada 4 porty: jeden DisplayPort, jeden port HDMI i dwa porty DVI. Kartę chłodzą dwa 10-cm wentylatory działające w systemie WindForce. Karta posiada 2 GB pamięci RAM GDDR5, a szyna danych ma 192 bity. Taktowanie pamięci wynosi 6008 MHz, a taktowanie rdzenia to 1033 MHz. Zaawansowane dane: 960 procesorów strumieniowych, 80 jednostek teksturujących i 24 jednostki renderujące.